Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Twierdzy Krzyżowiec. Dzisiaj misja czterdziesta pierwsza, Grom w górach. No i samotnie mierzymy się przeciwko Ryszardowi i dwóm kalifom. E, to jest, to jest, wiecie, to jest zdrada. Rysiek z dwoma mm, cholernymi Saracenami, no to nie jest coś, mm, co wiecie, co przejdzie, co powinno przejść płazem, więc dojeżdżamy ich i tyle. Znaczy tak, w sumie, okej, no muszę się zastanowić, co z tym <laughs> zrobić, tym fantem, bo nie wiem, czy trzy tysiące złota wystarczy, żeby zabić pierwszego kalifa. Jeżeli zabiję pierwszego kalifa, to myślę, że z dwójką pozostałych poradzę sobie, jakby graczy, S I, botów, poradzę sobie na luzie, ale jeżeli nie dojadę tego pierwszego kalifa, może być ciężko, więc zobaczymy. Spróbuję go dojechać asasynami plus lordem, bo to ostatnio działało całkiem przyzwoicie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zrobimy tak. Budynek do... Yy...
Twoja popularność spada.
Tak. Dwa domki.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Co nie można tutaj tego zbudować, jak dopiero to zbudowałem? Dobra, lordzie, zapierdzielaj. <clears throat> Za przeproszeniem.
الشفرة حادة.
I rekrutujemy asasynów. Oni też zapierdzielają.
Potrzeba nam nowych rekrutów,
Tylko troszkę wolniej.
هدفنا؟
ser.
نحن على الشفرة حادة.
Nie?
روحي متعطشة.
Wolniej?
Jesteśmy atakowani.
مهمة سهلة.
Dobra. Lord?
كرر.
Lord zbierze na siebie obrażenia.
لن تسمع شيئا.
Czekajcie. O.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
انتقام.
Coś czuję, że nie.
نحن مستعدون للتحليل.
Że nic z tego nie wyjdzie. Czy już ogień się pali w tym momencie. Aha, i lord...
Lord jest atakowany.
No. Jakby to powiedzieć, nie zadziała. Kompletnie.
Wiadomość od kalifa.
Ej, to chyba nie zadziała. To kompletnie chyba nie zadziała. No. Okej, nieważne.
Wiadomość od kalifa.
Mm. Ale wydaje mi się, że jesteśmy w stanie ugrać to defensywnie.
Zasługujesz na coś?
Mi się wydaje, może się mylę, ale tak, y, jakiś mur by się może przydał, ale tak. No, rzecz w tym, że tutaj wydaje mi się, że jesteśmy w stanie jabłuszek sporo, no właśnie. Jabłuszka, jak wiecie, to dobry biznes, więc, więc zróbmy to. Zróbmy ten dobry biznes. I teraz tak. Postawimy tą basztę w tym miejscu mniej więcej. Pociągniemy mur, ale w taki dziwny sposób. Troszeczkę. Nie wiem, czy to nie jest kompletnie bez sensu, ale no wiecie, metoda prób i błędów to jest, to jest, wiecie, to, to tak, tak gramy, nie? To jest metoda prób i błędów i, i, i no i to wszystko, co mam do
سموكم.
Potrzeba nam nowych
powiedzenia na ten temat.
Jakieś polecenia?
rekrutów, ser.
I kusznicy mnie kuszą, że tak powiem.
نحن في خدمتك.
Kusznicy mnie bardzo kuszą ze względu na fakt, że
Jesteśmy atakowani.
coś mi tu napierdziela. No.
Tylko że to właśnie troszkę mnie... Hmm, nie ratuje przed tym kalifem. O. Ej, zobaczymy.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Kusznicy za chwilę, na razie jeszcze...
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Spichlerz zapełniony! O, to jest...
نحن تحت أمرك.
Dobrze taki komunikat, bardzo przyjemnie słuchać taki komunikat na samym początku gry.
سموكم.
Rzecz w tym, że ja sklepiku nie... O, oni już idą tymi. O, tak niemiło.
Możesz na nas liczyć.
Wiecie co, walnę do podpalaczy.
أو أمركم. كما ترغب.
Wezmę trzech podpalaczy i walnę ich w tą wieżę.
سنذهب.
A zanim on tam, oni tam dotrą, to będzie już pozamiatane, coś czuję. Dobra, włócznicy.
Dokąd idziemy? Już wyruszamy.
Tak, żebyście, wiecie, kupili nam trochę czasu.
No to w drogę.
Oni mogą pójść od razu do spichlerza. Ja sprzedam od razu wszystkie bułki, bo w moim zamku, jak wiadomo, je się bułki, nie chleby.
Zawsze z was.
Sam się tu spalę chyba. Ale dobra, dobra, poradziliśmy sobie z nimi. To jest nawet dobra wiadomość. E, dobra.
سموكم.
Pies czeka za oknem, ale to nie ma większego znaczenia.
لنصرك.
To z całą pewnością nie jest wilk, w sensie ten bot. No, mniejsza o to.
Wiadomość od kalifa.
Niech się zacznie oblężenie! Nie bierzcie żadnych jeńców!
E, nie, najpierw do drewna.
Zabijcie ich wszystkich!
Zróbmy tu tak parę budynków, wiecie, na kupie. Jak to się mówi.
Wiadomość od kalifa.
Przygotuj się na śmierć, niewierny!
A, to może kupa nawet być, w sumie wielbłądów jest parę. Aj, żarty, żarciki, kurczę.
Wiadomość od lwiego serca.
Wojna to niebezpieczna gra, mój panie, jak pomału zaczynasz odkrywać.
Ej, coś mi tu napierdziela z katapulty. O ja! No i pozabijali wielbłądy. Dobra, wiecie co, ja postawię te budynki jednak
Wiadomość od lwiego serca.
Mój sztandar załopocze na twojej warowni, zanim ten dzień się skończy.
więcej arabskich? Coś mnie kusi, żeby zrobić tych arabskich trochę więcej. Dobra, nic, na razie sprzedajmy to, całą oliwę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Okej, pszenicę w zasadzie chyba też bym sprzedał.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No, idą halabardy.
سوف تتم.
Domyślam się, że idą na spichlerz. Kurde, jak ja nienawidzę katapult. Oj, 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 dużo tego tutaj się narobiło.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك.
A, ja już tu nie wejdę.
سنترك حالا.
Ej, no nie, coś... Mm. Hmm.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Powiem wam szczerze, trochę lipa.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu! Pilnuj pleców!
Straciłem dużo łuczników.
Twoja popularność spada.
Kurczę, czekajcie, coś, coś tu trzeba wymyślić innego, bo to mi się nie podoba. To mi się kompletnie nie podoba.
Wiadomość od kalifa.
To nie jest dobry plan.
Testuję swoją cierpliwość!
Czekajcie. Spróbujemy dojechać przeciwnika, ale troszeczkę w inny sposób. Stawimy dwa domki. Yy, tak, troszkę tak bardziej defensywnie go dojedziemy.
Twoja popularność spada.
W sensie postawimy wieżę agresywną oczywiście.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Próbujemy go skończyć w ten sposób.
سموكم. هلم.
E, dobra.
سموكم. كما ترغب. نزحف لنصرك. سنترك حالا. سموكم.
Nie wiem, czy to się uda.
Potrzeba złota.
Już nie mam złota.
سوف تتم.
O!
نحن في خدمتك. نصطاد. نحن تحت أمرك.
Nie, no czekajcie, jak to zrobić? Ej! Jak to kurczę blade zrobić? Tu jest ogromny jakby ten. Tu w ogóle przez tą wodę można przejść w każdym miejscu, więc ja tego nie jestem w stanie zagrodzić. Jak to zrobić? No to biznes z, z zbieraniem żarcia jest rozsądny. Czy może tutaj by jednak postawić spichlerz, żeby mieć tutaj całą ekonomię? Ale no jak on zrobi cholerną katapultę w tym miejscu, to jest w stanie mnie zaorać. Nie wiem za bardzo, jak się za to zabrać. Czekajcie. Niech ja pomyślę. Mm. Dobra, wiecie co? Spróbujemy jeszcze raz. Czekajcie, a tutaj? Tu jest przejście? Nie, tu nie ma przejścia na górze. A. Tylko co z tego? Co, co nam to daje, że tutaj nie ma przejścia? Ktoś mi może <laughs> powiedzieć? Nie wiem w sumie. Ale to ta rampa wygląda tak zachęcająco, nie wiem, z jakiegoś powodu. Dobra, no nieważne. E... Spichlerz tu postawimy dla odmiany. Jabłuszka, trzy budynki do jabłuszek zrobię, nie? Na razie. Tak, wezmę mm, dużą basztę, tylko że postawię ją tak... Może tutaj?
Czekamy na rozkazy.
Tylko że oni stąd nie będą naparzać przecież. Ja nie będę miał chyba na nich zasięgu w ogóle. Ach.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
سموكم. هلم.
No nie jestem pewien, jak to zrobić, naprawdę.
Potrzeba nam nowych rekrutów,
Te misje naprawdę z
كما ترغب.
ser.
czasem robią się trudniejsze i to jest też bardzo fajne.
نزحف.
Mega fajne, szczerze mówiąc. Naprawdę wspominam kilka razy, że e, rzadko kiedy zdarzają się takie gry single player R T S-y, które naprawdę dawałyby, powtarzam naprawdę za bardzo, nie?
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów,
لنصرك.
Które dawałyby aż tak duże wyzwanie i tak dużą satysfakcję po ewentualnym ukończeniu tego wyzwania.
ser.
Choć zazwyczaj jest tak, że wiecie, kończysz i a, to nie było wcale takie trudne.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No, oczywiście tak jest. Ale to nie zmienia faktu.
Dobra, hmm, sprzedajmy całe żelazo, nie będziemy na razie potrzebować.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Sprzedajmy całą tą oliwę, czy cholera wie co to tam jest.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Chmiel trzeba by też zbierać, szczerze mówiąc, tylko że ja się pobawię tu...
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
No właśnie. Się bawię w ekonomię i zaraz mnie dojadą i się skończy, nie?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Piwo, karczmę też można by tam postawić na górze. Czekajcie. Czy tym można...
Potrzeba drewna.
Oj, dobra, drewno nie mam. Nawet jak można, co z tego, jak ja mam jabłuszka, więc po cholerę mi ci myśliwi. Dobra, czy ta wieża mnie ocali? To jest pytanie. Czy ta jedna wieża będzie w stanie mnie ocalić?
سموكم.
Wydaje mi się, że nie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
سوف تتم. سنترك حالا.
Ale może się będę mylił. Byłoby miło. Chyba że postawić tutaj drugą gdzieś. Taką mniejszą, gdzieś wiecie. Hmm.
Dokąd tym razem?
Zniszczmy to. E, dobra. A, drewno. O, no tak.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. To pestka.
Mniejszą wieżyczkę. O, widzicie. O to mi chodzi. O to mi chodzi.
O! Prosta sprawa.
Żeby, jak on zrobi katapulty, to żeby nie był w stanie strzelać mi bezpośrednio na ten.
Wiadomość od lwiego serca.
O właśnie, a propos katapult.
Moi ludzie są spragnieni bitwy tak samo jak ja. Przygotuj się do walki.
Kurde, głupio to zrobiłem, nie?
نحن تحت أمرك.
Jesteśmy atakowani.
Chociaż może nie.
Wiadomość od kalifa.
Przygotuj się na śmierć, niewierny!
هلم نزحف.
A, zabijcie to!
Budynki płoną, sir.
Nieważne.
Wiadomość od kalifa.
Moje zwycięstwo jest w zasięgu ręki!
Kurde.
Pustynia spłynie krwią, zanim ten dzień dobiegnie
Pomysł z tą wieżyczką nie jest głupi, ale z drugiej strony tego tyle idzie na samym początku.
Wiadomość od kalifa.
No nie jestem pewien, jak to zrobić.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu, pilnuj pleców!
Jednak dojechanie tego pierwszego kalifa... A Ryszarda? Nie, no nie dojadę Ryszarda, bez jaj. Czy jestem w stanie dojechać kalifa? Kalif to jest naprawdę jeden z najmocniejszych S I moim zdaniem. Nie dość, że on jest agresywny i często atakuje. Kurde, no spróbowałbym go dojechać. Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Spróbuję. A nie, może z basztą jednak spróbować?
Potrzeba kamienia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie, zbuduję tą basztę. I co? No ja już tu nie zbuduję muru, żeby wejść po niej, nie? Aj, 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 aj.
Potrzeba kamienia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba kamienia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No i zanim mi się kamień zrespi, to ja już nie jestem w stanie jej za bardzo postawić.
No i co?
Jesteś czwartym największym władcą.
Dobra, nie dobijaj mnie. Jestem czwarty. No kurde, no i jestem. No i co?
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
سموكم. سنترك حالا.
Dobra, próbujmy.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
كما
Jesteśmy
Nie wiem, czy to jest aby na
ترغب.
atakowani.
pewno mądre, ale...
Dokąd idziemy?
Tak? Wyruszamy.
Ja chyba nie zdołam tego tak zrobić, bez jaj.
سموكم.
On ma za dużo tego strzelania.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
لنصرك. هلم.
Musiałbym zrekrutować tego milion razy więcej. Nie ma szans, no nie wybiję tego.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
سوف تتم.
Zaraz, no tak, trzeba zniszczyć mu budynek, który rekrutuje. Gdzie on stawia ten budynek? Nie mam pojęcia, gdzie on postawił ten cholerny budynek do rekrutowania najemników. Szczerze powiedziawszy. To mi nic nie daje. Co mi kompletnie nic nie daje. Eee, zgubiłem się. <laughs> Dobra. No nie wiem, no co tu zrobić? Ej. Dobra, mam jako taki pomysł. Powiem szczerze, jeszcze nie wpadłem na to dokładnie, jak to zrobić, ale wydaje mi się, że jest idea, która może zadziałać. Więc tak, zaczynamy standardowo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Idziemy w kuszników, ale zanim w zasadzie to zrobimy, zbudujemy ze dwa, trzy budynki do tego i zbudujmy kilka domków, ze względu na fakt, że żarcia generalnie nam nie brakuje. Tak. Sklepik. Kupujemy kusze. I pancerze też. Rekrutujemy kuszników.
Uwaga!
Potrzeba nam broni,
Na
Pakujemy ich tu.
ser.
ramię broń!
Sprzedajemy całą oliwę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Sprzedajemy całe żelazo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Generalnie zaczynamy z stosunkowo niewielką ilością zasobów, w sensie złota. Ale jeżeli wszystko posprzedajemy, do tego mamy całkiem sporo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
A mogę nawet całe żarcie posprzedawać, to nam daje naprawdę dużo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
I musimy postawić, o co istotne i o czym zapomniałem, to wierzę tu. O, tak dokładnie. Tak dokładnie. Bo na początku jest naprawdę gruba ofensywa tych cholernych tych. Dobra, i co robimy teraz? Wydaje mi się dosyć ważne, to te, te budynki. Do kusz. Zaczynamy robić kusze. I kupujemy jeszcze parę pancerzy i kupujemy jeszcze parę kusz. Rekrutujemy paru kuszników.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Gotowi do boju, sir.
I wciskamy ich tam.
Na pozycjach. Szybki marsz!
Uwaga!
Dobra, czy jeszcze, jeszcze jestem w stanie coś tam kupić? Chyba tak. Jeszcze kilku kuszników bym tam dowalił na tamtą wieżyczkę.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Bo tam od strony Ryszarda idzie naprawdę gruba ofensywa na samym początku.
Na rozkaz! Naprzód!
Trzeba jakoś się obronić przed tym, nie? Dobra, i nasza sytuacja nie jest zła. Sprzedajemy cały kamień generalnie. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale zróbmy tak.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kupmy jeszcze trochę tych kusz. O, widzicie? I nam doszło już parę
Uwaga!
Potrzeba nam broni,
takich ręcznie robionych, że tak powiem.
Ser.
ser.
Dobra.
Ruszać się!
Okej. No i to, to ładnie czyścimy tych zbrojnych wszystkich.
Wiadomość od lwiego serca.
A tu zbrojnych jest dużo.
Moi ludzie są spragnieni bitwy tak samo jak ja. Przygotuj się do walki.
Najgorsze jest to, czekajcie, chyba źle zrobiłem. Tu chyba powinienem jeszcze postawić jedną wieżyczkę, albo i nie, już nie pamiętam.
Wiadomość od kalifa.
Niech się zacznie oblężenie!
Okej, zdążyłem.
Nie bierzcie żadnych jeńców! Zabijcie ich wszystkich!
Mam nadzieję, że ci łucznicy sobie poradzą z tym frontem, a tutaj za chwilę coś będziemy wymyślać.
Gotowi do boju, sir.
Mamy kamień, znaczy tfu, mamy drewno, więc zrobimy dwa budynki do kamienia. I spróbujemy w ten, w ten sposób to zrobić. Dobra, kusze nam cały czas dochodzą nowe.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na pozycjach!
Świeżutkie, pachnące prosto z pieca.
Wiadomość od kalifa.
Sępy się zbierają! Krążą nad twoim żałosnym zamkiem!
Najgorsza jest ta balista cholerna, na którą ja nie bardzo... Okej, nie, mam na nią zasięg. Dobra, więc ona zaraz padnie.
Na rozkaz! Czekać, aż podejdą bliżej.
Dobra.
Sir.
Okej. Musimy kupić parę pancerzy i zrobić jeszcze paru kuszników. Względu na to, no właśnie, nie mam złota.
Uwaga! Na ramię broń!
Więc sprzedajmy to, co mamy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Bo może paść za chwilę nam zbrojownia, więc szkoda, żeby tam się coś zmarnowało.
Wiadomość od kalifa.
A, testujesz moją cierpliwość!
Dobra, tu mamy zasięg na wszystko.
Zniosę cię za to!
Katapulta nas bije. Nie mamy zasięgu i to jest właśnie problem.
Jesteś czwartym największym władcą.
Dlatego powinienem tu postawić jeszcze jedną wieżyczkę chyba na froncie.
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu! Pilnuj pleców!
Ale dobra, katapulta powoli podjeżdża. Jak widzicie, żarcia też mamy sporo. Dobra. Okej, okej. Grunt to to drewno, naprawdę. Tylko że po cholerę oni idą w tam stronę po drewno, kurde. Lepiej, żeby tu chodzili. Dostawię tam dwa budynki. Baraki też padną za chwilę, ale to nic. Baraki sobie później odbudujemy tutaj, czy coś tam. Tu zresztą też do drewna, patrzcie, chłopów można by zrobić. Ale na razie to najbliższe spróbujmy zbierać. Oni chodzą teraz tutaj i wszyscy giną po kolei, nie? Dobra, na razie się ciut uspokoiło.
Na pozycjach!
Ta wieżyczka musi się utrzymać. To jest absolutny must have. Ona jest kluczowa, mimo że tak naprawdę teoretycznie tu się wszystko dzieje, to tak naprawdę tu się bardzo dużo działo, tylko tego nie było widać.
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu!
Bo postawienie tej wieży nas po prostu ratuje. Dobra.
Pilnuj pleców!
I teraz zrobimy tak. Weźmiemy to, małą wieżyczkę, dupniemy tutaj i postawimy tam kilku kuszników.
Uwaga!
Wiadomość od lwiego serca.
Przepasaj się, naostrz swoje żelazo.
No to będą mieli jakiś tam zasięg.
Wkrótce zostaniesz poddany próbie.
Sir.
Da się tam podobno jakoś zestakować te jednostki w tej małej wieżyczce i będzie, wiecie, milion kuszników w małej wieżyczce, w której może się mieścić tylko pięciu, ale ja już wspominałem parę razy, że ja takich exploitów nie bardzo chcę wykorzystywać.
Na ramię broń.
No bo to, to nie jest to samo, nie?
Gotowi do boju, sir. Na pozycję.
Wiadomość od kalifa.
Niech się zacznie oblężenie!
Dobra. Tylko ta wieża, kurde, no widzicie, no jeden strzał i ona pada praktycznie.
Nie bierzcie żadnych jeńców! Zabijcie ich wszystkich!
Uwaga!
Jak oni się naprawdę rzucą, to jest ciężko, jest cholernie ciężko.
Na rozkaz.
Wiadomość od lwiego serca.
No niszczą od razu budynek.
Wojna to niebezpieczna gra, mój panie. Jak pomału zaczynasz odkrywać.
Ale drewno mam, dobra.
Sir.
Tutaj jeden kusznik zginął tylko, więc to jest na razie naprawdę luz. O nie, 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 całe żarcie trzeba sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Spokojnie. Dobrze jest. Tu też za chwilę odbudujemy.
Twoja popularność spada.
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu, pilnuj pleców!
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Arabscy łucznicy, powiem wam szczerze, też chyba by się przydali, tylko że nie mam złota za bardzo. <clears throat>
Gotowi do boju, sir.
Cholerne balisty, które mają na mnie zasięg. Ja nie bardzo mogę w kontrze postawić własne balisty, ze względu na fakt, że
Ląd jest atakowany.
no iść ci podpalacze, łucznicy, wszystko inne pościąga, nie?
Na pozycjach.
Dobra, tu straciłem jednego kusznika, więc to jest naprawdę mega dobry wynik. Dobra, postawimy baraki tu. Okej, no widzę, że straciłem. Zbrojownię postawimy tutaj.
Uwaga!
Cały czas te balisty.
Wiadomość od kalifa.
To jest wkurzające niesamowite. A murek jakby pociągnąć?
Przygotuj się na śmierć, niewierny!
Kurde. Tu za duże straty trochę poniosłem. Jeszcze żarcie na szybko na, na minusie. Jeszcze... No ja tu nie mam nic do obrony już w tej chwili, nie?
Budynki płoną, ser.
Kurde. To jest ciężkie do zrobienia.
Budynki płoną, ser.
A, jak to zrobić? Dobra, wiecie co? Poszukam chyba rozwiązania na kolejny odcinek. Ej, ta misja jest trudniejsza niż myślałem, naprawdę.
Ludzie opuszczają zamek.
Te zmasowane ataki kalifów są naprawdę wkurzające.
Budynki płoną, ser.
Nie bardzo jestem dojechać w stanie tego, tego jednego. Chociaż może by się jakoś dało to zrobić, ale no... Czekajcie, jeszcze raz ponów misję. Dobra, nieważne. Dobra, spróbujemy te, tego w następnym odcinku. Tyle z mojej strony. Do zobaczenia.
Twoja popularność spada.
Czołem.